Jak wymienić szybę w kasku SCHUBERTH M1 Pro?
Everybody's learning how, come on a safari with me.
Cześć! Witam Was na kanale SCHUBERTH Polska. Dziś chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób wymienić szybę w kasku M1 Pro. Pamiętajcie, że dokładnie w taki sam sposób możecie wymienić szybę w jego poprzedniku, czyli w modelu SCHUBERTH M1. Bierzemy się do roboty. Na początku otwieram szybę do maksymalnie wysokiej pozycji. Następnie lokalizuję spust, czyli taki wąsik, który znajduje się po obu stronach mechanizmu wizjera. Odblokowuję go i podnoszę szybę powyżej maksymalnie otwartej pozycji. Z jednej strony mamy już wypiętą szybę, teraz z drugiej robimy dokładnie to samo, czyli najpierw otwieram spust, czyli ten wąsik, i potem unoszę szybę do góry. Szyba praktycznie sama zeskakuje z mocowania. Żeby ją zamontować z powrotem, muszę trafić tymi wypustkami, które są na szybę, w odpowiednie miejsce w mechanizmach wizjera. Robię to w tym samym momencie z jednej oraz z drugiej strony i trzymając za mechanizmy zamykam szybę. Zrobione. Jeszcze raz. Otwieram szybę do maksymalnie wysokiej pozycji, unoszę spuścik, czyli tą blokadę wizjera i drugą ręką otwieram szybę powyżej maksymalnie otwartej pozycji. Teraz druga strona. Najpierw otwieram blokadę i zdejmuję szybę. Montaż. Trafiam wypustkami na szybie w mechanizm wizjera z jednej oraz z drugiej strony i zamykam szybę. Działa. Jeżeli nabierzecie już troszeczkę wprawy w demontażu szyby w kasku SCHUBERTH M1 Pro, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby demontować obydwie strony szyby w tym samym momencie. Zerknijcie. Odblokowuję mechanizmy wizjera i unoszę szybę. I jest już moja. Teraz zakładamy. Wkładam szybę w mechanizmy i trzymając za boki zamykam ją do końca. Zrobione. Jeżeli zastanawiacie się, jak wymienić szybę w pozostałych modelach kasków SCHUBERTH albo macie inne pytania dotyczące ich obsługi serwisowej, to szukajcie filmów z serii #ProściejSięNieDa. Możecie je znaleźć na naszym kanale YouTube'owym oraz profilu facebookowym SCHUBERTH Polska. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć!